Cześć, witajcie, z tej strony Indie Gralny, a przed wami kolejny odcinek z Plants vs. Zombies, edycja gry roku, moi drodzy. Czeka nas ostateczny, finalny poziom przygody, tak więc zaczynamy. Ostateczna walka z doktorem Edgarem Zombosem. Już jest. Już tu jest. Lepiej się przygotuj. Aha, że on go zauważył już. To będzie ciężka walka. Ale słuchaj, wiem, co jest jego słabością. Musisz zdzielić go w trzustkę. A nie, to był inny taki koleś. Musisz kopnij go w... Ciśnij góra, góra, dół, dół, lewo, prawo. Czekaj, przypomniałem sobie, czekaj, chodzi o... No i oczywiście został porwany, klasycznie, jak to bywa w finale Plants vs. Zombies. Dave został porwany, a my musimy być zdani na siebie. A raczej to powietrze musi być zdane na siebie. Bo przecież bez Dave'a rośliny nie będą stawiane. Oto on przyszedł, doktor Edgar Zomboss. Wy go na miniaturce macie. Ojej, źle postawiłem tego kapustę. To jest minigra, słuchajcie. Pasek będzie się zapełniał wraz z pokonywaniem go. Bo to jest jakby jego pasek życia, tylko ten pasek jakby działa odwrotnie. Jak się zapełni do końca, to jego życie jakby spada w ten sposób. Ojej. No i to jest doktor Edgar Zombot, oczywiście jak zawsze siedzi w swoim zombocie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda pełny wygląd Zombota, no to macie go na miniaturce. A my musimy go pokonać. Jalapeno i grzyba lodowego nie używamy, słuchajcie. Choć w sumie tutaj to będzie konieczne. Tego nie używamy, zaraz zobaczycie dlaczego. Zomboss co jakiś czas opuszcza swoją głowę po to, aby wypluć jedną kulę. I zwykle to jest od chcenia do niechcenia. O, na przykład teraz jest kula zimowa, co oznacza, że musimy ją zabić jalapeno. I to jest właśnie jeden ze sposobów. Jak wypuści ognistą kulę, to musimy użyć grzyba lodowego. Więc musimy na to uważać. No i musimy też tym jalapeno bić go w tą głowę, jak tylko możemy. No i te grzyby możemy też użyć do zamrażania ich i do zamrażania zombota, jak tu przyjdzie. Więc ogólnie walka sama w sobie jest prosta. Dużo prostsza niż minigierka z zombotem, która jakby kończy wszystkie minigierki, bo jest jeszcze minigierka z zombotem w zakładce minigry. Zemsta doktora Zombossa. Tutaj na razie jest to takie pierwsze starcie. No widzicie? Ognista kula. No i pięknie.
Dajemy sobie radę. No tylko to trzeba go bić, nie? Trzeba go zdzielić z tego jalapeno. Najlepiej zawsze mieć jedno przynajmniej jalapeno pod dostatkiem. No, widzicie? Tutaj się zapełnia podczas walenia go tym jalapeno. Aha, teraz to. Możemy też użyć, żeby go tutaj jakby osłabić. Aha. Dobra. Dobrze, że zabrał kukurydzę, a nie zabrał co innego, bo to było... O kurde. O nie. Aha, super. Gorgontula. No nie. O nie, jak wypuści mrożącą kulę, to ja nie mam czym go zabić. O nie, wypuszcza mrożącą kulę. No nie. Ja się na to nie zgadzam po prostu. I co się stanie teraz? Ta kula, co się stanie, jak ta kula tam dojdzie? Przecież ja kosiarki nie mam. No chyba sobie jaja robisz. Dobra, nic się nie stało. Raczej ta kula tam powinna spaść po prostu. Nie wpadnie mi do komina czy coś. <laughs> Oby. No i jeszcze ten idzie, no po prostu coś śmiesznego. No chyba sobie jaja robicie. No chyba sobie jaja robicie po prostu. <laughs> Przecież ja nie dam rady tak tego zrobić. No chyba sobie żartujesz. Człowieku. Nie. Ech, naprawdę. Naprawdę. Jeszcze ten. Tym małym główienkiem. Powiedz proszę, że chociaż dam radę go pokonać, no bo w końcu jakby... O to tu chodzi, nie? Serio? Zmiażdżył mi razem go z arbuzem. O! Pokonał go! Pokonał go! Nie, nie, niemożliwe. Dobrze, że... No jaja.
Umrzyj! Jak ja tego nie przejdę. Kurde! O Jezu. O, świetnie. No tego już nie obronię na pewno, to fakt. Nie mam takiego ochraniacza. O, super! Jesteś z siebie dumny? Ech. To jest najtrudniejsza walka w dziejach. No nie. Ja się po prostu... Dobra, nie używam tego, bo jeszcze mi znowu zmiażdży. W sumie nie mam wyboru i tak, muszę. Zobaczymy, co się stanie, jak się Zomboss pojawi. Bo on teraz mi seranie mi tutaj. Dobra. Jedno mam w razie czego. Dobra, tamten wyeliminowany. Okej, zniszczył mi go, no i świetnie po prostu. No, widzicie? Dobra, zabił go. Najważniejsze. Dobra, czym ty teraz będziesz strzelał, stary? Widzicie, jaka ta walka jest upierdliwa. O, widzieliście jaki fart? Kolejny fart. Aha, aha, aha. No, nie uda mi się, ale dobra. Przynajmniej tak to rozegraliśmy. Masaker po prostu. Nigdy w życiu w Plants vs. Zombies podczas takiej walki, jakby podczas takiej walki z Zombosem nie miałem takiego problemu. Nigdy się coś takiego nie zdarzyło. To jest po prostu niemożliwe, co się tu dzieje teraz, w tym momencie przynajmniej. Okej, dał sobie jakoś radę. Co będzie teraz? Co będzie lodowe? No, będzie lodowe. Dobrze, że tam przynajmniej. Mam nadzieję, że... Dobra. Jezu! O, Boże. Nie strasz, Zomboss. Masakra. Ale dobrze, że mam te mrożące przynajmniej. Dobra, niech ten się skusi. To zrobimy tak, o.
On i tak jest spowolniony. No tak. Ale dobra, dostał. Teraz tego wyeliminujmy, bo mu chyba to spadnie na głowę, z tego co wiem. Tak, to kocham w katapultach właśnie, że im to spada na głowę. Teraz zrobimy tak i tak, bo tu dwa jalapeno idą. Boże, jakie to są rozkminy. Gra strategiczna wreszcie jest grą strategiczną, bo nie tylko... Nie dość, że to jest gra strategiczna, to jest jeszcze gra taktyczna. Masakra. Jeszcze ten grubasek idzie, nie? Nie chcę stawiać tych doniczek, no bo w końcu to jakby troszeczkę zaoszczędzić. Dobra, co teraz będzie szło? Proszę powiedz, że na linii Gargantuara. Nie. Dobra, zrobimy to tak. Idealnie, po prostu, idealnie. Wow! Widzieliście to? Ale fart. Dobra, zrobimy tak. Ty, ale to ich nie zabije. Dobra, zabiło dwóch. Boże, jaki fart. Żebym on teraz nie rzucił tej swojej magicznej kosiarki, bo to będzie masakra. Widzicie, co to znaczy grać bez kosiarek? Jeszcze na finale? Dobrze, że ja tego nie zrobiłem w poprzednim odcinku, bo już nawet chciałem. Ale ja sobie zaoszczędzę troszeczkę tych jalapeniów. Dobra, co teraz? Gdzie? Gdzie to chcesz położyć? Tu? Będzie fajnie, jak zrobisz to tu. No. Jesteś miły, ja jestem miły, super. Może pozwolę mu im jakby się wykazać tym moim roślinkom. Niech oni go tu troszeczkę obiją. Jeszcze troszeczkę, o kurde. Za późno. Ale widzicie? Jeszcze tylko tyciu, tyciu. Boże, jaka to masakra jest. A, no. No i tyle. Serio? Dobra, niech będzie obijany. Okej. Do tego to muszę jalapeno użyć, niestety. No i na tego też. Dobra, zabity. Ten sobie poradził.
Jest! Udało się! Udało się! 3 jalapeno w ruch i mamy go! Jest! Jest! Mamy to! Kurde, nie wierzę! Udało się! Ha, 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 ha. Udało ci się pokonać szefa zombiaków. Gratulacje, udało ci się odeprzeć atak zombiaków w świetnym stylu. Twój trawnik jest teraz bezpieczny. Na razie! Dobra, poddajemy się. Odpuszczamy sobie mózgi. Teraz chcemy zrobić tą teledysk z poważaniem zombiaki. Autorzy. No i to jest moja ulubiona część gry w Plants vs. Zombies, czyli ten ending. On jest kurde świetny. Bo to sobie ten Sunflower śpiewa. No niestety nie wiem, czy mi nie wejdą prawa autorskie, zobaczymy. Najwyżej wytnę ten fragment. As a zombie on your lawn, the zombie on your lawn. As a zombie on your lawn, you are zombies on our lawn. Ja wam to zostawię. Na razie się wyciszę, możecie sobie to obejrzeć, jeżeli chcecie sobie nostalgię przypomnieć. Ja sobie coś zrobię w tym czasie. No i w tym momencie się jakby wyciszam, wy sobie to obejrzcie. O, nawet doktor Zomboss przyszedł potańczyć. O, tego to nie pamiętałem.
Już koniec? Chyba tak. Zombiaki przed chatą Laugas i Shigara. Ścieżka dźwiękowa. Plon is gone. <laughs> To też przetłumaczyli. Okej. Moi drodzy, dziękuję wam wszystkim za oglądanie tej serii. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wyszło nam dobre 24 odcinki. Nawet nie spodziewałem się, że uda mi się tą grę ukończyć. Jak sami widzicie, jest to pierwsza seria ukończona na tym kanale. W sumie to jest pierwsza seria ukończona na tym kanale. Poza Undermine, które jakby nie miało końca, bo był to roguelike. Ja go tam przerwałem w pewnym momencie, ponieważ chciałem sobie pograć poza odcinkiem. Już wycisnąłem z Undermine wszystko, co mogłem. Zostałem jakieś jeszcze rzeczy do zrobienia, ale tą przerwałem, więc jakby nie jest ona uważana za skończoną. Pomimo tego, że ją przerwałem. Gameplay 4x4. Ale Plants vs. Zombies oryginalnie jest grą, którą udało mi się ukończyć na kanale. Jeżeli chodzi głównie o fabułę, bo no mamy jeszcze nową grę plus, czyli te wszystkie aktywności, minigry, puzzle, survival oraz osiągnięcia wraz z drzewem mądrości i ogródkiem. Chyba to wszystko będzie. Tak. Przygoda ukończona, nowe minigry, wyzwania oraz przetrwania odblokowane. Sprawdź też, co nowego w sklepie Szalonego Dave'a. Moi drodzy, odcinki się będą pojawiać dalej z Plants vs. Zombies, bo jakby dla jednych gry z dodatkową aktywnością to nic nie znaczą, ale dla mnie ten zegarndarz z tym sklepem dodaje po prostu mnóstwo fanu. Jak widzicie, możemy sobie kupić drzewo mądrości, czyli drzewo, które nam daje porady, nocny ogród, wodny ogród, ślimak, który zbiera monety z roślin. Doszło bardzo dużo nowych rozszerzeń, w tym na przykład atomowa kukurydza, lodowy melon, którego możemy sobie postawić, lepsze kolce, imitator, który pozwala wziąć dwie te same rośliny na poziom, orzech apteczka, to znaczy, że na orzechu mogę zasadzić orzech w razie jakby był nadgryziony. No i tak, mamy minigry, z których będą odcinki. Myślę, że z 20 odcinków będzie z tych minigier. Mamy tutaj puzelki. Myślę, że z tych puzelków też około, myślę tak z 10 odcinków będzie. Z przetrwania będzie tak z 21 odcinków, bo każde przetrwanie osobno. No i tutaj wiadomo ten Endless Mode. Tutaj też będzie Endless Mode i Endless Mode. W ogóle ja tu mam jedną ukończoną. Aha, bo ja już to ukończyłem kiedyś. No to myślę, że ukończymy to po raz drugi, w razie czego. No i będą odcinki, do tego jeszcze mamy osiągnięcia typu na przykład, też dla osobnych odcinków na przykład od Endlessa, zdobądź złoty słonecznik, tak, można zdobyć złoty słonecznik za ukończenie wszystkiego, co jest w grze. Wyhoduj drzewo mądrości do 1 metra, ukończ wszystkie 20 minigierek, ukończ poziom rozgrywany za dnia używając wyłącznie grzybów i ziarenek kawy.
Jezu, myślałem, że jakiś pająk mi chodzi po pokoju. Takie dźwięki tu były. No i to w sumie tyle. W sklepie, w Zen Garden będziemy urzędować jeszcze. O, w ogóle tutaj mogę sobie <gasps> je nasypać. Jej! A jakbym sobie kupił troszeczkę tej karmy i teraz spróbował go zjeść. Czekajcie, sprzedać. Bo teraz jakby jest w pełni urośnięty. I powiedzmy sobie, że chcę kupić sobie te roślinki, co tu są w sklepie teraz. Mam tej karmy 10, nie? To zarobię z tych roślinek przecież, nie? No zarobię. O, widzicie? Zarobimy z nich przynajmniej. To niech one sobie tutaj rosną. Z nich będą zwykłe kwiatki. No cóż, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku już w niedzielę o 16, gdzie będziemy sobie przechodzić kolejne poziomy. Na razie sobie robię przerwę do Plants vs. Zombies, bo ponagrywałem trochę na zapas. Macie filmy do końca tygodnia. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Napiszcie opinię swoją w komentarzu, jak wam się to oglądało przez te 24 odcinki. Możecie zostawić kciuka w górę, zasubskrybować kanał, jeżeli jesteście nowi. A tymczasem ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku z minigier, wyzwań albo przetrwań. Zobaczymy, jak sobie to polosuję. Dobra, ja kończę. Trzymajcie się. Cześć, pa pa.